Bezpieczniejszego miejsca niż nasz bank.
Witam w banku Cianfanellich, gdzie o cudze pieniądze troszczymy się jako swoje, a klient ma zawsze rację. Czym mogę służyć?
Chciałbym wymienić walutę.
Bardzo proszę.
Mam u was konto i chciałbym pobrać z niego pieniądze.
Oczywiście. Pana godność?
Geralt z Rivii.
Proszę o chwilę cierpliwości. Zaraz znajdę dokumenty. Obawiam się, że zaistniały pewne nadzwyczajne okoliczności. Mam w aktach adnotację o śmierci posiadacza rachunku.
Jak widać, to już nieaktualne.
<laughs> Musiała zajść jakaś pomyłka. By reaktywować konto, będzie potrzebne zaświadczenie A trzydzieści osiem. Po więcej informacji proszę podejść do stanowiska numer jeden.
No dobrze.
Nie ma bezpieczniejszego miejsca niż nasz bank.
Gdzie to okienko numer jeden?
Szuka A trzydzieści osiem. A to dobre.
Witam w banku Cianfanelli, gdzie o cudze pieniądze dbamy jak o swoje i tak dalej, i tak dalej. W czym mogę szanownemu pomóc?
Chciałbym reaktywować konto bankowe i potrzebne mi zaświadczenie A trzydzieści osiem.
To nie tutaj.
Co ma znaczyć nie tutaj? Powiedziano mi, że dostanę tu zaświadczenie A trzydzieści osiem.
Się szanowny tak nie denerwuje, bo mu żyłka pęknie.
To może szanowna mi powie, gdzie w takim razie mam iść po ten dokument?
Może na piętrze w ewidencji? Albo na dole w archiwum. Musi szanowny pytać.
Będę pytał.
Tak? Mogę jakoś pomóc?
Przepraszam, muszę przejść.
Zaraz, pan tu nie stał! Gdzie?
Witam w banku Cianfanelli, gdzie o cudze pieniądze troszczymy się jako swoje, a klient ma zawsze rację. Czym mogę służyć?
Czy to tutaj mogę dostać zaświadczenie A trzydzieści osiem?
Oczywiście, że tak. Poproszę formularz dwieście dwa.
Formularz dwieście dwa? Co to znowu za bzdury?
Szanowny panie, nie bzdury, a formalności. Zaświadczenia A trzydzieści osiem mogę wydać jedynie za okazaniem formularza dwieście dwa na podstawie rozporządzenia N sześćdziesiąt. Proszę podejść do okienka numer jeden.
Ech, to stamtąd przychodzę. Nieważne, wrócę z formularzem dwieście dwa.
Gdzie się wpycha? Wepchnąłeś mi się pan do kolejki!
Nigdzie się nie wepchnąłem, stałem tu od początku.
Tak. Dziś już trzech takich było. Każdy tak mówi. Nie będę tego tolerował! Zaraz cię nauczę kultury!
Spróbuj tylko.
Hola, panowie! Jak chcecie się awanturować, to proszę na zewnątrz.
Wychodzimy!
Wy, wy chyba nie na poważnie, tak?
Ja cię nauczę kultury!
No dalej.
Wy, wy, wy chyba nie na poważnie, tak?
Cham i prostak! Dam ci lekcję pokory! Ja cię nauczę kultury!
Asy na cmentarzu?
No to sobie Ja cię nauczę kultury!
Bardziej wolno. No i przyszła w tym nazairskiej płaszczyku,
Nie ma bezpieczniejszego miejsca
Tak.
kochana, totalne
niż nasz
<laughs> Zawędrowałem do
bezczelnie.
Nazair?
archiwum.
Ja bym tego nigdy nie włożyła. To barbarzyński kraj.
Znasz ją, nastaw się, a postaw się. Pewnie kosztował więcej niż my tu w miesiąc dostajemy.
Wszystko w porządku?
Ciekawe, skąd miała tyle pieniędzy.
No nie. Gdzie ona mogła pójść? Zapach piżmowych perfum. To może być trop.
Bezpieczniejszego miejsca niż...
I rozumiesz, kochana, ona twierdzi, że w przyszłym sezonie modne będą bufiaste rękawy.
Tak? Przepraszam najmocniej. Chciałem coś załatwić w okienku numer jeden.
Bufiaste? Co ty powiesz?
Też mi się wydaje, że to nieprawdopodobne, bo przecież...
Przepraszam.
Nie widzi, co tu pisze? Przerwa jest!
Selinko, kochana, podpisz mi tu, o tutaj.
O, to pani. Mam taki mały interes.
Przerwa jest!
Mówi się jak do człowieka, to nie rozumie.
Chyba nie ma wyboru. Trzeba będzie poczekać, aż skończą przerwę.
Siedzę ostatnio w domu.
<laughs> Trzeba czekać, co? Przerwę mają. Hmm, a tak z ciekawości, kolega to co próbuje załatwić?
Zaświadczenie A trzydzieści osiem. Chociaż teraz to chyba formularz dwieście dwa.
Formularz dwieście dwa? Łatwizna. Spróbowałby kolega zdobyć certyfikat P. Hmm, tak sobie czekamy. Może partyjeczkę gwincika?
Widzę, że dobrze znasz to miejsce. Pewnie załatwiłeś tutaj niejedną sprawę.
A owszem, proszę kolegi, owszem. <laughs> To i owo udało mi się ugrać. Ach, no bo widzi kolega, trzeba mieć na to dobry sposób. Bez dobrego sposobu ani rusz. Eh, widziałem już wszystko. Próby czarowania, hipnozy, przekupstwa. Nic nie działa.
Skoro nic nie działa, to co można zrobić?
No co, no co? Być miłym. Tylko tyle i aż tyle. No bo wie kolega, taka kobieta to siedzi tylko w tym okienku po dwanaście godzin albo i dłużej. Nigdy jej nawet nie powie miłego dnia. No, a jak kolega jeszcze by zorganizował jakie kwiaty albo perfumy, sprawa rozwiąże się w trymiga.
No dobra, to spróbujmy.
<laughs> Powodzenia, kolego.
Witam w banku Cianfanelli, gdzie o cudze pieniądze dbamy jak o swoje i tak dalej, i tak dalej. W czym mogę szanownemu pomóc?
To nie można było od razu powiedzieć, że do zaświadczenia A trzydzieści osiem potrzebny jest formularz dwieście dwa? Straciłem sporo czasu.
Się szanowny nie unosi, to przecież oczywiste. Inaczej się nie da. Zaraz wydamy formularz. Jak godność?
Geralt z Rivii.
Już szukam. Gedon Gemmel... A jest. Geralt z Rivii. Przykro mi, nie mogę wydać formularza dwieście dwa.
Co proszę?
Wnioskodawca jest oficjalnie uznany za zmarłego. Niech mi szanowny powie, jak ja to mam do ewidencji wprowadzić?
Przyniosłem pani kwiaty w podziękowaniu za pomoc w mojej sprawie.
Ale ja nie powinnam. Naprawdę dla mnie?
Ich kolor pasuje do pani oczu.
Szanowny to jest czaruś. Niech szanowny tu chwilę poczeka. Pójdę po pana Cianfanelliego. Może uda się coś zrobić bez tych papierów.
Mówi się im nie przeszkadzać, ale nie. Ciągle ktoś dupę zawraca. O, kogo ja widzę? Serdeczności, mistrzu Geralcie. No, dawno nas nie odwiedzałeś.
Bo byłem trochę zajęty, ale teraz już nie jestem. I mam do ciebie sprawę.
Oczywiście. Mów, w czym mogę ci pomóc.
Widzisz, mam mały problem z kontem. Chciałem pobrać z niego pieniądze i...
Nie ma sprawy, zaraz wszystko wypłacimy. Będzie tylko potrzebna jedna taka drobnostka.
Już to słyszałem, zaświadczenie A trzydzieści osiem i tak dalej.
No, bez tego nie da rady. Ale widzę, że jesteś zorientowany w bankowości. Załatwisz to w trymiga.
Cianfanelli, dość wymówek. Wypłać moje pieniądze. Teraz.
Ale mistrzu Wiedźminie, po co te nerwy? Zaraz wszystko wypłacimy, tylko najpierw muszę zobaczyć niezbędne dokumenty.
Mam dla ciebie dokument znaczący dużo więcej niż te wszystkie twoje zaświadczenia. Proszę.
Wez... Wezwanie od jaśnie oświeconej?
Mhm. I jako jej osobisty wysłannik, na jego podstawie domagam się dostępu do mojego konta. Natychmiast.
Tak, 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 mistrzu Wiedźminie, chodźmy. Jak tam interesiątka, mistrzu Wiedźminie, he?
Nie narzekam.
Powinszować, bo u nas to słabo. Handel winem idzie coraz gorzej, pewnie przez te fikuśne nazwy. Nikt poza tuszą nie wie, jak wymówić. Dajmy na to Côte de Blessure, to i ludzie wstydzą się kupować.
Nasz bank to duma Beauclair. Wszystko w porządku?
Gotowe. Skrytka numer dwieście pięćdziesiąt sześć, po prawej na końcu.
Cianfanelli, co tu jest grane? Ta skrytka jest pusta.
No, e, pieniądz musi być w obrocie, więc jak dowiedzieliśmy się, żeś umarł, mistrzu, to puściliśmy go w ruch. Kupiliśmy akcje, obligacje, zainwestowaliśmy w rozwój paru winnic, no i się rozeszło.
Nazwijmy rzecz po imieniu. Po prostu mnie okradłeś, tak?
Ależ, mistrzu Wiedźminie, no, gdzieżbym śmiał, ja?
Śmiałbyś, Cianfanelli, śmiałbyś. I teraz za to odpowiesz. Otwórz tę kratę.
Mistrzu Wiedźminie, wszystko oddam, obiecuję! Klnę się na brodę mojego ojca!
Tydzień. I ani dnia dłużej.
Nie pożałujesz, obiecuję. Wszystko przygotuję, a ty wróć za siedem dni.
Mhm. Do zobaczenia.